Wojtku, to twoje drugie zawody cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski. Powiedz mi, jak odnajdujesz się tutaj na trasie w Jahodnej?
No, to nowe doświadczenie. Pierwszy start, jak powiedziałeś, w Załużu trzy tygodnie temu. Ta trasa znacznie trudniejsza, ale no, rozkręcam się, idzie coraz lepiej.
W Załużu było tak bardzo szeroko, tutaj jest jeszcze szerzej, ale do połowy trasy, a później tak bardzo technicznie.
Tak, druga trasa, drugi odcinek techniczny, natomiast wydaje mi się, że lepiej się czuję w, na tym wąskim drugim odcinku.
Która y, część jest dla ciebie ciekawsza, dół czy góra?
No, górę jadę lepiej, a dół jest trudniejszy dla mnie. Ciekawsza góra.
Powiedz mi, wczoraj całkiem niezły wynik, y, jeździło się tutaj bardzo dobrze przy takiej ładnej pogodzie.
Tak, tak, wczoraj dobry wynik, to nie spodziewałem się tego, bo drugie miejsce w grupie N zająłem, nie walcząc o, o wynik aż tak, także jestem zadowolony.
Z podjazdu na podjazd y, jedziesz coraz szybciej y, i coraz bardziej poznajesz trasę.
No tak, to akurat dzisiejszy poranny nie był taki dobry, nie wiem jak teraz, wydaje mi się, że poprawiłem się w tym dzisiejszym drugim podjeździe treningowym.
Powiedz mi, jak podoba Ci się cała rywalizacja w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski?
No atmosfera bardzo dobra, tu widzę, że wszyscy są przyjaźnie do siebie nastawieni, organizatorzy również, także jest bardzo fajnie.